Cichopek drży o rodzinę bardzo przezywa czas. Wiemy, kto wymyslil okazję. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski mogli na chwilę odetchnąć z ulga. Wyglada na to, że napiecie pomiędzy nimi a byla zona Paulina Smaszcz na krótki moment przygaslo. Wszystko dzięki pilnemu wyjazdowi do Wloch, gdzie zakochani odwiedzili starszego syna dziennikarza Franciszka i nowonarodzona wnuczę prezentera. Tymczasem w rodzinie Katarzyny Cichopek szykuje się równie ważna uroczystość rodzinna. To dlatego prezenterka Pytania na śniadanie jest klepkiem nerwów. Rodzina dla Kasi Cichopek jest najważniejsza i w to nie wątpimy. Okazuje się, że nadchodzący czas będzie bardzo trudny dla aktorki. Wszystko ze względu na gorszy stan zdrowia jej babci, w której zawsze ma oparcie i zawsze może liczyć. Moja babcia ma nieprawdopodobne poczucie humoru, jest super pozytywna osoba. Lubimy razem śpiewać. Moja babcia ma niesamowita pamięć i mówi takie piękne wiersze, kiedy przychodzę do niej i mam jakieś smutki. To zawsze na mnie patrzy i jest dla mnie niesamowitym wsparciem. Ja patrzę na niej i myślę sobie, moje życie jest naprawdę piękne, podsumowała Kasia dla Faktu. Nie dość, że Katarzyna odziedziczyła po swojej babci imię, to jest także dla niej źródłem wiedzy życiowej i drogowskazem. Jak aktorka powinna postępować w życiu, imię Katarzyna to moje najcenniejsze dziedzictwo, które dostałam od babci, Kasi. Wraz z imieniem otrzymałam siłę, miłość do życia i szacunek do ludzi. Przecinek to, co przeżyła i jak podchodzi do świata, jest dla mnie źródłem ogromnej inspiracji i wielkiej mądrości, napisała Cichopek na Instagramie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ukochana babcia aktorki wkrótce będzie obchodzić setne urodziny. Niestety zdrowie seniorki ostatnimi czasy przechodzi kryzys. Dlatego cała rodzina drży, czy aby na pewno babcia będzie mogła zasiąść przy rodzinnym stole. Kasia, przypret, zamówiła film z życzeniami i piosenkami od Krystyny Gizowskiej. Na urodzinach ma się stawić cała rodzina. Jednocześnie wszyscy drże o zdrowie babci. Samopoczucie nie pozwala jej w pełni uczestniczyć w imprezie, mówi informator Świata Gwiazd. Dodaje również, że Kasi bardzo zależy, aby podtrzymać rodzinne tradycje związane z obchodzeniem babci. W opanowaniu emocji prezenterki pomógł Kasi nie kto inny, jak Maciej Kurzajewski, który sam wychowywał się w wielodzietnej rodzinie. Dziennikarz zatem wie, jak trudne bywają takie sytuacje. Katarzyna Cichopek w wywiadzie podzieliła się też marzeniem, na temat którego kiedyś chciałaby spełnić, mam nadzieję, Że będzie taki moment w moim życiu, że będę mogła cieszyć się wnukami i że będę mogła być tak wspaniała babcia. Jaka babcia dla mnie jest moja babcia Kasia i jaka mega babcia jest moja mama. Babcia Bożenka, powiedziała prezenterka T V P dla Faktu. Niestety, nie uświadczymy na Instagramie zdjęć Kasi ze swoja mama lub babcia. Wszystko dlatego, że aktorka strzeże prywatności swoich ukochanych dziewczyn. Moja babcia, jak również moja mama nie lubią być na świeczniku, dlatego szanuję ich wolę. Nie wrzucam wspólnych zdjęć, napisała na Instagramie z okazji Dnia Babci w dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Możemy zatem zobaczyć jedynie rękę babci Kasi. Solenizantce życzymy sto lat i dobrego zdrowia.